Stoisko Marcin Czerny, klasa druga C, robotyczna proteza dłoni, mieszkaniec gminy Krzyżanowice. Powiedz, jak długo pracowałeś nad tym modelem?
Pracę nad projektem zacząłem już jakoś rok temu, dwa nawet, ale to było takie pierwsze szkice. Później już jakoś rok temu na konkursie prac uczniowskich powstała taka proteza, która nie była sterowana przez sygnały z mięśni. Teraz jest sterowana za pomocą modułu, który sczytuje sygnał z mięśni i
No właśnie, ona robi to, co twoja dłoń. Możesz to pokazać?
gdy zostanie ściśnięta, jest odczytywana i na razie działa to zero jeden, czyli na razie jest albo ściśnięta, albo nie.
Mhm.
Próbuję to jakby zwiększyć mobilność tego, aby można było więcej palców zginać jednocześnie jeden, a tak na razie to i
Jakbyś to chciał praktycznie zastosować w przyszłości, co chcesz studiować po mechaniku?
praktycznie, no. Studiować to jeszcze druga klasa, to jeszcze mam trochę czasu. Na razie się tak głębiej nad tym nie zastanawiałem. A tak w praktyce to można zastosować w medycynie, w nauce, szczególnie w nauce, ponieważ budowa jest tego tak skonstruowana, że tu wszystko można zauważyć, jak to jest zbudowane, jak pracuje. Tutaj mamy serwomechanizmy, które ciągną linkę i jest zginany palec.
W medycynie może to zasto- mieć zastosowanie jako proteza, gdy zostanie to ulepszone do takiego poziomu, że będzie każdy palec mógł być sterowany osobno lub przynajmniej częściowo.
Mhm. Dzięki. Mieliśmy tutaj krótki pokaz, można powiedzieć, ogniowy, generator wodoru. Bartosz Hałas, klasa czwarta D. Jesteś z Raciborza, z jakiej miejscowości?
E, Łańce dokładniej, obok Raciborza, tak, gmina Kornowac.
Łańce, gmina Kornowac.
Mamy tutaj e, pracę, która pokazuje elektrolizę wody, przez co wytwarza nam się wodór. Możesz podpalić, pokazać, że jest to wybuchowe, że tu rzeczywiście się gaz produkuje.
Do czego to służy? Praktyczne zastosowanie.
Praktyczne zastosowanie. Ogólnie to jest prototyp pracy, który będziemy chcieli rozbudować. Aktualnie mamy zbyt niską generację tego wodoru. Plan był podpiąć do tego palnik i spróbować zrobić stały płomień, a nie tylko podpalać bąbelki.
Mhm.
Zobaczymy, co wyjdzie, jak rozbudujemy pracę, nie?
Co chcecie robić po mechaniku, tak z ciekawości? Jakie studia?
Po mechaniku albo do Wrocławia na Politechnikę, albo do Krakowa na
To ja na Politechnikę Gliwicką na Śląsku tutaj myślę, żeby się dostać.
Bliżej domu, tak jak mówił wicestarosta, żeby wracać.
Bliżej troszeczkę, żeby było, nie?
Fajnie. Dziękuję bardzo.
Zobaczymy. Na razie w planie jest rozbudowa tego, może w przyszłym roku uda się podpiąć palnik albo jakiś silnik.
Jeszcze mamy rok.
Nie będzie.
Czyli wszystko przed wami.
Tak.
Wszystko przed nami.
Dzięki.
Będziemy,
Będziemy to usprawniać po prostu.
Dziękuję.
będziemy, będziemy
Dawid Kościelnia, klasa piąta, więc już po studniówce.
Tak, już po studniówce.
Przygotowujesz się do studiów, praca numer siedem, e, nawijarka. Czemu to, Dawid, służy w praktyce?
E, W praktyce służy to do masowej produkcji cewek e, różnego rodzaju. Tak jak tutaj mam przygotowany model na przykład e, takiej troszkę niestandardowej cewki. E, Ta maszyna pozwala właśnie nawijać takie coś. E, Można by to zrobić na, wier- na wkrętarce, jednak e, człowiek musi liczyć ilość zwojów. E, One nie są ładnie jeden obok drugiego, a ta maszyna pozwala zrobić to automatycznie, tylko wybierając sobie tutaj długość, średnicę zwoju e, oraz ilość tych zwoi.
E, tato robi zdjęcia, bardzo fajne w NaszRacibórz, tak trochę prywatnie tutaj powiemy. E, ty grasz e, rocka w zespole, e, no ale teraz jest wybór już studiów, drogi rozwoju zawodowego, co chcesz robić po mechaniku.
Tak, tak, gram w zespole muzycznym. E, Już decyzja zapadła raczej na pewno. E, Do Politechniki Śląskiej, Wydział w Gliwicach, budowa maszyn.
Model Poloneza, Piotr Szczucki, widzimy modna rejestracja, O G L, jesteś z powiatu głubczyckiego na co dzień?
Tak, dojeżdżam, dojeżdżam.
Gdzie mieszkasz?
W Bielszu.
E, mówiłeś wcześniej, że masz, e, można powiedzieć, w realu taki, taki samochód.
Tak, mam, mam taki samochód, y, jeżdżę nim na co dzień. Znaczy jeździłem, ale ostatnio kolizja była i muszę znowu klepać, ale zrobię i dalej będę jeździł.
Mhm. E, co chcesz pokazać przez ten model?
No to, że na przykład y, y, drukarki trzy D można wykorzystać na różne sposoby, bo cały jest wydrukowany w procesie na drukarce.
No do tego jest to ten model historyczny, odwzor-, odwzor-, odwzorowany jeden do jednego, tak jak powinno być. No i chciałem się jakoś pokazać, że też idzie coś zrobić poza szkołą, tak? Jakieś pasje, hobby. No to takie zam-, zamiłowanie też modele, nie? Takie dość ciekawe. Interesuję się, y, zarówno motoryzacją, jak i nowymi technologiami, więc spróbowałem to jakoś połączyć.
Czyli po studiach, po, po szkole, po mechaniku w tym kierunku, motoryzacja.
Y, jakieś studia, dokładnie jeszcze nie wiem jakie. Motoryzacja to bardziej hobby niż takie metoda na życie, ale interesuję się tym bardzo.
Mhm. Mhm. A czym chciałbyś się zajmować już później profesjonalnie, zawodowo?
Motoryzacją zawodowo bym się nie chciał zajmować, tylko hobbystycznie. Zawodowo to bardziej już coś, coś w nowych technologiach bardziej.
Włoska konstrukcja, polska produkcja, niemiecka rejestracja. Bruno Leszyński, Krzysztof Januszkiewicz, modyfikacja Fiata Seicento. Co można uzyskać dzięki takiej modyfikacji albo co było waszym celem?
No, celem było poprawienie wyglądu tego pojazdu, bo no nie oszukujmy się, seryjnie nie wygląda zbyt ładnie. Został wymieniony zderzak przedni, lotka z tyłu, obniżony dosyć mocno. Dosyć mocno. Felgi są też dosyć szerokie. No i dolocik jakiś też tam zrobiony, wydech, żeby też to jakoś brzmiało ładnie. No i garaże zrobione. Jest półka z tyłu, yy, tam są dwa głośniki dosyć duże.
Udało wam się zwiększyć moc tego samochodu?
Yy, zwiększyć, no nie było to na hamowni, ale no czuć, że, czuć, że to jedzie lepiej, nie?
Będzie was można zobaczyć z tym samochodem gdzieś na zlotach?
No w zlotach jeszcze nie, ale
Nie, były prace jeszcze do tak dokończenia.
ale generalnie będę wyjeżdżany na zloty. Yy, Dużo można zobaczyć na Instagramie moim, yy, Garaż by Leśnicki, zapraszam.
Mhm.
I tam jest też duża aktualizacja na temat budowy tego pojazdu.
Czy jeszcze on będzie udoskonalany?
Tak, non stop. Dziękuję.
Centrum Kształcenia Ustawicznego, Praktycznego numer dwa, Mechanik w Raciborzu. Mówiąc w skrócie Mechanik, bo tak ta szkoła jest znana, dyrektor Sławomir Janowski. Dzisiaj konkurs prac uczniowskich. Co oglądamy i uczniów pokazało swój dorobek.
To znaczy kolejna już edycja tego konkursu za chwilę będzie się zaczynała. To jest konkurs, którego idea polega na tym, że uczniowie prezentują nam swoje pasje, swoje zainteresowania, po części związane z tym, co robią w szkole, to jest jak gdyby punkt wyjścia, ale to jest wiele rzeczy, które robią po prostu w domu, bo to jest ich hobby także. Więc mamy tutaj różne te prace, od renowacji, dawania drugiego życia jakby starym motorom, skuterom, starym samochodom. Jeden dzisiaj też będzie tutaj prezentowany, poprzez tworzenie Pomocnych w ich codziennej takich zainteresowaniach elementów, jak obrotnica na przykład do silników, czy po, po programowanie różnych rzeczy, czyli i obrabiarki sterowane numerycznie, i jakieś laserowe rzeczy, i drukarki trzy D. W tym roku akurat drukarki trzy D nie ma, ale są rzeczy, które są, będą pokazywali chłopcy rzeczy, które na takich drukarkach są realizowane. Także cała taka paleta tych technicznych zainteresowań naszych uczniów.
Jak kadra ocenia poziom innowacyjności tego, co tutaj zobaczymy?
To znaczy, tu jest wiele rzeczy rzeczywiście takich innowacyjnych, nowych. No, myślę, że takie najbardziej innowacyjna kwestia to jest proteza robotyczna dłoni, ale także wiele innych pomysłów, które będą tutaj prezentowali. Będą też prezentowane dwie prace poza konkursem niejako. To są dwie prace, gdzie nasi uczniowie brali udział w projekcie z, razem z Wydziałem Mechanicznym Technologicznym Politechniki Śląskiej, takiej naukowej, nowym naukowym projekcie, i też będą pokazywali, co tam stworzyli.
Jesteśmy przed naborem nowym na kolejny rok szkolny. Co nowego w mechaniku od września?
Znaczy nie zmieniamy kierunków. Kierunki są y, ciągle te same, tradycyjnie, y, czyli te takie, z których mechanik y, słynie. No i mamy nadzieję, że to jest ta oferta, która trafi do y, tegorocznych ósmoklasistów.
Władze powiatu reprezentowane dzisiaj przez Marka Kurpisa, odpowiedzialnego za szkolnictwo ponadpodstawowe. Od wielu lat mówi się, że przyszłość należy do techniki, technologii, cyfryzacji, sztucznej inteligencji. Jak to wygląda w powiecie, ten balans pomiędzy chęcią uczenia się na kierunkach humanistycznych a technicznych? Możemy zauważyć trend, że młodzież idzie w kierunku praktycznych, matematyczno-przyrodniczych.
Myślę, że, myślę, że tak. E, Znaczy, pokazał to nabór zeszłoroczny. Wprawdzie ten rocznik to był tak zwany pusty, ale zainteresowanie technikami, branżówkami było niestandardowe w zeszłym roku. Natomiast no, trzeba zachować tutaj taką równowagę, taki balans między oczekiwaniami uczniów w szkołach ogólnokształcących, w szkołach technicznych i branżowych. My mamy taki balans, znaczy trzydzieści procent idzie do liceów, a pozostałe do e, kwestii związanej docelowo z zawodem i już po branżówce czy możliwości po technikum. Natomiast tak, mechaniki i, i dzisiejsza, dzisiejszy konkurs to takie podsumowanie i kierunek właśnie rozwoju związanego z elementami technicznymi powiązanymi z automatyzacją i cyfryzacją. Y, Też mamy świadomość jako urzędnicy i jako nauczyciele, że to musi być balans między tym, co manualne, a tym, co wirtualne.
Ostatnie lata to jest zauważalny popra- zauważalna poprawa stanu bazy edukacyjnej szkolnictwa ponadpodstawowego. Jesteśmy u progu naboru co nowego w tym roku w szkołach podległych powiatowi raciborskiemu.
Y, Tak, to, to, to jest pewnego rodzaju rewolucja od, od tych dziesięciu lat, bo przypomnę, że w dwa tysiące dziewiętnastym roku oddaliśmy, e, osiemnaście nowych pracowni, natomiast w przyszłym roku, e, ro-, Roz-, zakończymy realizację tegorocznego projektu tak zwanego zitowskiego w ramach subregionu. Cztery pracownie mamy zamiar oddać razem z infrastrukturą towarzyszącą w ekonomiku i po trzy w centrum numer jeden i w centrum numer dwa. Myślę, że to dopełni jakby wyposażenia i tworzenia bazy zawodowej w tych naszych technikach. Potem już zostaje w zasadzie kosmetyka, jeżeli chodzi o infrastrukturę. No i cóż, odnawianie pewnie mm, samego wyposażenia. To dopełni pełne zakończenie, tak moglibyśmy powiedzieć, potrzeb w zakresie szkolnictwa zawodowego, branżowego i technicznego.
Jeśli chodzi o kierunki, coś nowego się pojawia?
Cały czas myślimy o tym, natomiast no, z jednej strony to jest kwestia zainteresowania, a z drugiej strony stety czy niestety możliwości, które nam daje rozporządzenie. Ciężko tutaj czasami jest przebić się do ministerstwa, jeżeli chodzi o nowe kierunki, bo czasami one dotyczą jakby pewnego regionu czy obszaru. Natomiast szczerze powiedziawszy, to myślę, że mamy dosyć dobrze zdywersyfikowane kierunki i w, w kontekście potrzeb nie tylko lokalnego, ale regionalnego rynku pracy. Natomiast szczerze powiedziawszy, obecnie to pracujemy nad y, pismem do ministerstwa o zmianie ramówek i dla branżówek, i dla techników, tak żeby zmniejszyć y, przedmioty ogólnokształcące na rzecz przedmiotów y, zawodowych i techniczno-zawodowych. Z prostego powodu. A naszym zdaniem technikum to liceum z przedmiotami zawodowymi. Tak być nie powinno. Myślę, że relacja między ogólnokształcącymi, których się dodaje w ostatnich latach, a odejmuje się część zawodową, no nie powinna iść w tym kierunku. No i branżówka to przede wszystkim pełne nasze zrozumienie odnośnie pracodawców, którzy chcą mieć nie dwa, ale trzy dni młodocianych, szczególnie w klasie trzeciej. Tu trzeba zmniejszyć część przedmiotów ogólnokształcących, które naszym zdaniem po prostu jest niepotrzebne, jeżeli chodzi o ten poziom nauczania.
Dziękuję bardzo.